A dzisiaj mamy dziewiętnastego grudnia, skarby moje kochane, cudowne, najlepsze. Nie? Po dziewiętnastym numerze, który jest bardzo ładny swoim, moim zdaniem. W dziewiętnastce mamy Etiopia Yirgacheffe i mamy, słuchajcie, tak, tysiąc osiemset do dwa tysiące metrów nad poziomem morza jest zbiór. Do tego jest czyszczona wodą. Profil palenia ziaren to oczywiście średni. Profil smakowy to niebieskie jagody, czarna porzeczka, wanilia, Earl Grey, herbata i tyle. Idziemy na dół. Dobra, my jesteśmy y, komisyjnie otwieramy tym razem od spodu, bo mi upadła. Zobaczcie. To jest opakowanie. Normalne dwadzieścia cztery gramy. Niestety, niestety, no cóż, sprawdźmy to, co. Jak pachnie i jak smakuje. Dobra, niuchamy. O Jezu, pachnie strasznie ten Earl Greyem. Dodatkowo czuć mocno ten, ten yy, zapach czarnej porzeczki. Blueberry nie czuję w ogóle. Próbujemy. O Jezu. <clears throat> Nie mój smak, nie mój smak, ale ogólnie dobra.